Witam w moim vlogu. Jak widzicie, teraz będziemy to rozładowywać. Całą drogę już widzieliście. Tak, wiem, nie mam rękawic, ale musiałem wziąć, żeby kamerę obsługiwać, bo czyste ręce wtedy tutaj jeszcze były. Jak widzicie, błoto duże. Ale dała radę, trzydziecha, dobra, dała radę. Teraz to tylko zdjąć. Tu już stoi na dobre. Teraz tylko opuścić.
Dobra, nie za bardzo. I dobra. Albo odjechać. Chociaż tu jest ten klocek. Taki myk się zrobił. O, klina się tu wbije. I wyjeżdżamy! Powolutku. Gaz to trochę zmniejszymy. Paleciak nie nasz. Pożyczony. Dwójka. Miał być na baloty, ale trochę dźwiga trzydziechę. A teraz trzeba go odpiąć. Śruba luźna. Odpinam. Dziś śruba kilkuletnia, nowa. Trochę pordzewiała, ale cóż. Dobra. Opuszczamy. Taki dłuższy vlog dzisiaj chyba będzie. O! Potem to zdejmę bez kamery, jedną ręką trochę ciężko. I dobra. Ja pokazuję, jak nie robić. Słabo. O. Dlatego powinny być rękawice.
Pamiętajcie o bezpieczeństwie w pracy, to jest najważniejsze.
Ała.
Jak widać na pokazanym zdjęciu, ja nie uważałem, przez co mam spuchniętą kostkę, która bardzo boli. Jest to prawa kostka. Nie zapominajcie o bezpieczeństwie przy wykonywanej e, pracy. To jest bardzo ważne. Ja będę się teraz kurował. Trzymajcie się.
Jakieś fajne miejsce wam tutaj znajdę. Przyciąłem sobie palca. Ale robi się. O. Dwoma rękami to dwoma rękami. Rękoma. Tak za bardzo.
No raz zobacz. Jak widać, nadal się tutaj bawię. Trzeba belkę założyć. Do robota bez, bez belki, jest trzydziestki, bez belki. Tutaj jest. Jak widzicie, posiadamy tą taką beleczkę, a nawet dwie belki, tylko że inne. O, belka to podstawa. A teraz razem spuścimy wodę, bo jest mróz. Jest coś chyba jeden na minusie, ale lepiej spuścić, nie uważacie? To tak, ja najpierw robię tak, że otwieram, odkręcam, oj, odkręcam korek, se popyrkała z pół godzinki, będzie z pół godziny, może nie, dwadzieścia minut. O, kładę obok, tylko przemykam i tak, kranik jest do góry, rękę od góry i spuszczanie wody bez oblania. Jak widać, ale z drugiej strony. O, kranik jest do mnie. Kranik jest tutaj do mnie, w tą stronę i to jest tylko o. Um, o. O. I bez oblania już. Taki myk mam.
O. A teraz zlatuję. Trzydziechy. Muszę kluczyk wyjąć. O. Nie świeci się kontrolki, czyli prądu nie ma. No. Ta klatka będzie dla królików. Oni właśnie mówili, że są tak samo jak tam. To jest jej bliźniaczka, tylko że ma inne zapięcia po prostu. To też trzeba zrobić, bo to jest lipne. O, to w ogóle nie działa. Jest lipne. A to tak. Tu te boki to chyba zostawię, tylko je. Chociaż tego zostawię. I tak. Y, to, to ta połówka tutaj jest na, na, na górze. Czyli tu pójdzie cięcie, tu, tu pójdzie. I to będzie wycinane, to jest już marnej jakości. Ten bok tak samo idzie do, do wymiany i ten. O, to palcem odchodzi. Podłoga do wymiany, bo tam jest metalowa, a tu będzie drewniana. Tu nie ma metalu pod spodem, więc podłoga do wymiany idzie. Chociaż jak będzie wymienić, to może wszystko wymienię w środku. I tak, to będzie jedno duże piętro na dole, potem kolejne tu, tutaj. Jeszcze mam zamiar albo postawić, zrobić tamtej klatce dobrą podłogę i postawić ją tutaj, na tej, albo tu dorobić gdzieś jeszcze z dwadzieścia centymetrów wystającą taką duży wykotnik, jeden, albo podzielić to na pół i zrobić dwa takie duże wykotniki ym, z metr, z metr od tego środka mniej więcej po metr w każdą stronę i pół metra w górę i taki daszek zrobić. Taki jest zamysł, co z tego będzie, nie wiem, może się uda, może nie, się zobaczy. A, to zakładałem, zakładał mój, mój dziadek świętej pamięci to, to zakładał, bo małe króliki, jak tutaj by, by, były w tych wyko wykotnikach samicy małe, małe króliczki, to co? Wychodziły tymi szparami, albo je koty podbierały. Dlatego właśnie tu będzie tak robione. Jak widzicie, to tam jest ciężkie błoto. Jest. Trzydziecha się spisało. Te samce trzeba będzie też, też rozdzielić. Jak widać, ten tu sobie żyje. Nie jest mu źle. To jest kulka. I tak, tu są dwie samiczki i tu jest tylko jedna. Dwie są w sto, trzy są w stodole.
I tyle. I dlatego te, te stodoły tam tutaj gdzieś, albo tą klatkę tamtą postawię tutaj. W ten sposób. Może tak zrobię. Albo tą lodówkę wy, się wywali i tu, tu się postawi tą klatkę. Co o tym myślicie? Koło gołębnika starego. To przecież nieużywany. O, trafił. Tutaj. O, ciekawostka. Jest wy, wy, wygryźnięte, ale nie wychodzi, więc coś się wymyśli, jak, jak, jak ucieknie. No więc tak. Dziękuję wam za oglądanie. Tu macie subskrybujkę. A tu film polecany dla was. Tutaj dokładnie. Pozdrawiam.